Ślōnski Pokedex. Metapod. Metapod to je taki zielōny kokon albo twardo parówa, co je mały i niepozorny, a mōgłby sie klasyfikować do legendarnych Pokemonōw. Metapod je raczej mało rozmowny, bo chop wziōn za bardzo do swego serca zdanie
Twardym trza być, a niy miętkim.
I ôd tego czasu tyn kloc nic innego niy robi. Jedyne, co tyn kloc potrafi robić, to twardnienie. Czyli kiedy spotkosz masa tych pierōnōw, to można powiedzieć, że to je stwardnienie rozsiane. Metapod to je przekozak, bo jak ôn ôdpowiednio bydzie twardy, to możesz zastōmpić go jako pucha i przybijać gwoździe, ôkolicznych trenerōw oraz nawet Charizarda na setnym. Metapod też je jednym ze piyrszych Pokemonōw Asha, którymu stwardnioł. Kiedy mosz Metapoda w swojej tasi, to samo anime nawet pokazało, że w pojedynku tych pierōnōw dziołchy sie same seblekajōm. Metapod to je tak prestiżowy Pokemon, że Oak rozdoł inne Pokemony bajtlōm, a sobie ôstawił tego kokosa. Metapod też może być czerwōny, ale to je znak, żebyś już go niy pucowoł. Metapod pochodzi ôd Caterpie, czyli tego robala, co sie kitro w krzakach, jak ôbejrzi cokolwiek, co sie ruszo. Caterpie mo takie dwa czerwōne rogi i podobno potrafi ôdstraszać tym drapieżnikōw, na przykład takich jak Misty. Ogólnie Caterpie łatwo chytać i szybko rośnie, czyli tak samo je z niektórymi narzōndami u Ziggy. Metapod ewoluuje w Butterfree, czyli we Śmaterloka, czyli tak samo jak szybko rośnie, tak samo szybko kojfnie. Tyn Śmaterlok na poczōntku gier uczy sie ataku Confusion, co daje dużōm przewagę, a je trocha niedoceniōny. Je też wersja tego Śmaterloka Gigantamax, co ma tak srogie skrzydła, że już zostaje fligrym, a niektórzy wołają na niego Ryanair. Na tych skrzydłach tyn pierōn ma łuski i jak lecisz tym fligrym, to może to je kosztowne, ale za to bez wygōd. W anime Butterfree ma też ksywę Judasz, bo Ash był jego najlepszym kamratem, ale ôn spotkoł jakoś frela i ôd razu pitnōł ôd niego. Był to fest smutny czas, ale jak sie dowiecie, wiela szmaterloki żyjōm, to aż dużo niy stracił. To by było na tyle. Dejcie szłapa w gōra, zasubskrybujcie tyn kanał i dejcie znać tradycyjnie w komentarzach, wtórego Pokemona chcecie nastympnego. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam.